Nastroje bojowe przed meczem.
Bo tu jest walka o Europę.
Tak jest.
Walczymy, żeby do Europy pojechać później.
Sędziowie też w przyszłości Europa.
Panowie, chcemy przede wszystkim, tak jak powiedziałem, być wysoko, odbierać piłkę na połowie przeciwnika, jeżeli to będzie możliwe, i szybko finalizować akcję. Na pewno tego ataku pozycyjnego będziemy mieli wrót, natomiast e, jeżeli tylko będzie szansa odebrać piłkę wysoko, wyprowadzić kontrę, staramy się to realizować. Otwarcie piłki, panowie, to będzie kluczowe i decyzje, tak?
Myślę, że z pięć zero, nie?
pięć zero?
Tak. Myślę, że wysokie zwycięstwo będzie.
trzy zero do przerwy i...
zero? Wygramy czy nie?
Wygramy.
Tak?
pięć zero.
Ale to i później atakujemy Europę.
Europę może nie, ale powalczymy z Łodzią, która wygrała z Mazowszem, co jest dla mnie zaskoczeniem delikatnym.
Końcówka sezonu to tak już chyba zmęczone organizmy, co?
No mają prawo być zmęczeni. To naturalna kolej rzeczy, fizjologia ludzkiego organizmu tak po prostu jest i tyle. Natomiast no, myślę, że fizycznie będziemy wyglądać całkiem dobrze i przyzwoicie.
Myślę, że każdy dostanie swoją szansę w tym meczu.
Czekamy na drużynę przeciwną, bo delikatne.
No słyszałem, że... Tak, gdzieś tam zaspali w Łomży, tak? Czy gdzieś tam chyba mi się coś tam wydarzyło.
Słuchaj, dwie, dwa uderzenia z lewej nogi w pierwszej połowie. To jest coś, co się nie wydarzało.
Dobry?
Mamadou, no.
Dobry?
No bramkę strzeliłem.
Ładnie gra, co chłopak?
No.
Przed szatnią.
To się umyję i idę. Koszulkę mogę im oddać?
Koszulka związkowa to nie.
Górowaliśmy w każdym elemencie i tak naprawdę tylko koncentracji albo właściwie braku momentami Podlasie za, zawdzięcza, że, że przegrali tyloma bram, tylko tyloma bramkami. Natomiast no, e, powiedzmy sobie szczerze, no tak, pierwsze spotkanie chłopaków e, w tym gronie, mamy szansę teraz porywalizować w tym finale regionalnym. Mam nadzieję, że to będzie fajna przygoda dla nich i, i będą chcieli z tego skorzystać.